Ostatnio totalna porażka wchodziła łatwo i gładko. Jeden tłusty kąsek po drugim. Potem nadszedł czas na skręt jelit. Były wymioty i zabawa w chowanego. Dave ze złamanym sercem wyeliminował sam siebie i to by było na tyle. Nie wydarzyło się nic dziwnego, tak jak teraz nic się nie dzieje. Nie, nie ma tu na co patrzeć. Mamy dzień jak co dzień. Przygotujcie się na totalną porażkę na wyspie.
Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Totalna porażka na wyspie Pahkitew.
To trzęsienie ziemi!
Nie! Raczej tajfun!
Nie! Wybuch wulkanu! Lawa z posypki do pączków?
Moje marzenie się spełniło!
Co się tu dzieje? Żądam wyjaśnień od gospodarza show!
Nie mam pojęcia, o co ci chodzi. Dajcie mi minutkę.
Masz 10 sekund, żeby nam to wytłumaczyć.
Ale o czym ty mówisz? W Australii nie macie znikających drzew?
Nie.
No, ale gwiazdkę macie. Ach, dobra. Wyspa jest w zasadzie sztuczna. Tak, zdziwko. I mamy pewne problemy techniczne, jasne? I nie ma się czym przejmować,
Procedura autodestrukcji aktywowana. Wyspa wybuchnie za 1 godzinę.
Cisza! Wasze następne wyzwanie polega na tym, że jeden z was musi wyłączyć autodestruktor, który znajduje się w tej podziemnej sterowni. Prowadzą do niej trzy drogi, więc podzielcie się na trzy drużyny. Ta, która zatrzyma odliczanie, zdobędzie nietykalność.
Mogę zerknąć?
Jasne.
Co za głupek! Właśnie podarował mi klucze do wyspy. Teraz jest moja! <laughs>
Skoro nie macie żadnych pytań, na miejsca? Gotowi?
Pewnie, że mamy pytania. Czemu na wyspie jest mechanizm autodestrukcyjny?
Co mamy zrobić, jak znajdziemy sterownię?
Po co kukiełkom nogi? I tak nie mogą chodzić.
To tylko wyzwanie, prawda? Nasze życie nie jest w niebezpieczeństwie.
Co nie?
O, Jasmine, wasze życie zawsze było w niebezpieczeństwie, tylko nigdy w tak poważnym. Ale spokojnie, będę służył wam pomocą. Z bezpiecznej odległości, siedząc w helikopterze.
Zaraz, skoro jest helikopter, to może wszyscy uciekniemy?
Na miejsca? Gotowi? Start!
To jakiś obłęd! Zaczynam panikować. Szkoda, że nie ma Dave'a, przy nim byłam. O, weź się w garść! Przez flirtowanie z Dave'em omal nie wyleciałaś. O, potem on wyeliminował samego siebie, żeby mnie uratować. O, skup się. Zaczynam tracić już rozum.
T minus 55 minut trwa odliczanie.
Robimy coś czy nie?
Dobra, dobierzmy się w pary. O.
No to jesteś w drużynie, Sugar. Babki górą!
Już blisko! Wejście powinno być... Uważaj! Gdzieś tutaj. Co? O, błagam!
Trzeba będzie płynąć!
Nie mamy wyjścia. Sean jest super. Tyle rzeczy nas łączy. Znaczy, oprócz zombie. One mogą być pewnym problemem, ale jak mu przejdzie, będzie idealny.
Tak, Jasmine jest mega. Jak poczuje zdrowy lęk przed nieumarłymi, będzie idealna! Na trzy. Raz, dwa... Rekin!
Nic się nie martw. Rekiny boją się ciebie bardziej niż ty ich. Jak podpłynie, po prostu walnij go w nos, to pryśnie.
Serio?
Tak, widziałam to w telewizji. Ruszamy!
Jak jest się w wodzie, nie widać, że zlało się w majty ze strachu. O tym, co się stało w stawie, wie tylko staw.
Koniecznie musimy się zakumplować. Tylko my tu jesteśmy normalne.
Tak, dziwne, ale prawdziwe.
Powinnaś o siebie zadbać.
Co?
Ups. <laughs> Mam nadzieję, że nie zabrzmiało to obraźliwie, ale ty raczej nie przejmujesz się wyglądem.
Obrażasz mnie w takiej chwili? Została na mnie cała godzina życia! Za kogo ty się... Ej, to pewnie jest wejście!
Albo nie.
Tu! Wskakujmy! No, pięknie.
Według mapy najbliższe wejście do sterowni znajduje się pod głazem. A dokładnie pod tym.
Tak? Znaczy którym? Rusz ze głową, nie mamy całego dnia.
Może idź i je zapytaj.
Nareszcie nie głupi pomysł, jednak nie jesteś tak całkiem bezużyteczna. Ej ty, wskaż mi drogę do sterowni, ale już! Co jest? Ogłuchłeś? Ała!
Ty też nie jesteś całkiem bezużyteczny.
Hej, super, że was złapałem. Dobre wieści!
Wyjdziemy z tego cało?
Nie, powiedziałem dobre wieści. Mogę ściągnąć materiał filmowy ze wszystkich kamer do helikoptera, więc nawet jak wyspa wyleci w powietrze, da się zmontować odcinek.
Miło, że się dobrze bawisz, kiedy my walczymy o życie.
Myślisz, że wam jest ciężko? Cappuccino z tego automatu jest koszmarne. I unikajcie czujników ruchu. Uruchamiają obłąkaną ochronę całej wyspy.
O,
Nie bój nic. Mam taki system u siebie. Chroni mnie przed zombie. Najpierw miałem miny lądowe, ale wiewiórki...
widzę wyraźne postępy. Dobra, zombie to bzdura, ale kolo rusza się jak marzenie.
O, ty pierwsza.
Nie, teraz twój ruch.
Ej, bez takich! Zegar tyka!
Powiem szczerze, nie słyszałem tego alarmu.
Wykryto intruzów. Wkraczają automatyczne jednostki bezpieczeństwa.
Ale zabójcze roboty zauważyłem.
No, to był najkrótszy sezon w dziejach programu. Życzę powodzenia i żegnam!
To bardziej dziwne czy straszne?
Nie wiem. W nogi! Kapelusz! Mało brakowało.
Mniej niż ci się wydaje.
Zły łeb!
Dlaczego padło akurat na nas?
To było super!
Pomożesz mi?
Proszę, proszę, proszę. A któż to postanowił do nas dołączyć? Informuję, że Jazz i Sean byli bardziej zainteresowani sobą niż ocaleniem was i uruchomili ochronę. I po wyspie łażą groźne robozwierzęta.
Co? Groźne robo zwierzęta?
Tak, mieliśmy prawdziwe, ale obrońcy praw zwierząt zaczęli bla, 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 więc wymieniliśmy je na roboty. Niektóre są bardzo agresywne, więc zamknęliśmy je tutaj.
Bardzo słusznie.
Naprawdę?
Na korytarzach jest bardzo niebezpiecznie. Lepiej byłoby przejść przez maszynownię.
A to niby jest bezpieczne?
O, już niedługo się przekonacie. <laughs>
O, jaki śliczny, słodziutki kociaczek!
Tak, akurat. Nic z tych rzeczy.
Lepiej się zabierajmy.
A, jajka! Tutaj jest wdechę!
Muszę przyznać, że mimo wielu, wielu wad, Sugar nastraja optymistycznie.
Zostańcie z nami, żeby przekonać się, czy ktoś przeżyje wybuch. <laughs> U nas w totalnej porażce na wyspie Pahkitew.
Jeju, ale zabolało.
Za to znaleźliśmy sterownię.
Max, Scarlett, gratulacje. Pierwsi dotarliście do sterowni i co ważne, wciąż żyjecie.
Do otwarcia drzwi potrzebny jest nam kod.
Oczywiście jest ukryty w bezpiecznym miejscu. Gdzieś tu w sterowni.
Och!
Wprowadźcie dowolne cyfry. Nic się nie stanie. A poza tym, że każdy błędny wybór spowoduje porażenie prądem. Trochę zaboli. Ups, muszę odebrać to ze stacji. Jak nie wrócę za 15 minut, zacznijcie żegnać się z życiem.
Odsuń się, asystentką. Spróbujmy. 1, 2, 3. Nie, to może 3, 2, 1. Spróbujmy ponownie. 1, 2, 3.
Kontynuuj, na pewno ci się uda. Uda mu się. Drzwi będą go razić prądem, aż dojdzie do spięcia. Otworzy je lub zginie. I tak na tym skorzystam. Tak!
Witaj, Chrisie McLean.
Wyspa jest moja! Moja!
Dosyć tych bzdur, asystentko. Odsuń się!
Nie jestem twoją asystentką!
Scarlett, wyglądasz inaczej.
To jestem prawdziwa ja, Scarlett, którą ukrywałam aż do teraz. Czekałam na właściwy moment, by uderzyć. Ja jestem czystym złem! <laughs> Radzę ci wziąć nogi za pas. <laughs>
O, uroczy niedźwiadek, który lubi nurkowanie i węglowodany.
Scarlett!
Wyglądasz inaczej. No, prawie wygrałaś. Musisz to jeszcze wyłączyć. Znaczy wiesz, rozbroić autodestruktor i...
Potrzebuję jakiejś zachęty.
Przeżycie nie wystarczy?
Ze sterownią połączona jest kapsuła ratunkowa. Mogę uciec, kiedy tylko zechcę. Więc przynieś mi $1 000 000, albo ucieknę i pozwolę, żeby wyspa eksplodowała.
Tak, coś czuję, że blefujesz.
Może powinnam zademonstrować władzę, jaką dysponuję.
Auć! Ej, okaż naturze odrobinę szacunku!
Dawaj ten milion, albo ty i ta wyspa znikniecie!
O jednym chyba zapominasz. Inni zawodnicy za moment się tu zjawią.
<laughs> Nie, nie zjawią się.
Szefie! Sytuacja awaryjna! Dynks do robienia piany w ekspresie nie działa. A Scarlett chyba odbiło i chce wysadzić wyspę. Trzeba ostrzec resztę. Jak tylko ten dynks do pianki będzie znów działać.
O, jak dobrze, że to wy, dziewczyny, a nie te zwariowane roboty.
My też widziałyśmy szalone rzeczy. To długa opowieść, musicie posłuchać.
10 minut do autodestrukcji.
Czyli muszę się streszczać, więc najpierw były takie dziury.
Cześć! Dobrze, że was znalazłam. Jestem w sterowni, ale nie można wyłączyć autodestruktora. Chris nas okłamał.
Pech, jak zwykle.
Normalka.
Można go tylko wyłączyć stąd.
To w korytarzu.
Dobra robota, Scarlett.
Wiecie co? Mam ciary.
Podoba się? Super! To ostatnie, co w życiu widzicie!
To jest gorsze niż armia robotów mojego wujka, złożona z osłów owiniętych folią aluminiową i z jego zdjęciami na łbach.
Może to głupie, ale bardzo chciałbym poznać rodzinę Sugar.
Totalna porażka, totalna, totalna porażka.
Wyglądają jak armia zombie.
Zombie!
Totalna.
I zdynki, i zdynki, i zdynki!
Chyba powinnam się bać, ale patrzenie, jak Chris dostawał bęcki, było takie uzdrawiające.
Nadchodzi moment w życiu dziewczyny, kiedy musi przestać narzekać, że jej chłopak ma obsesję na punkcie zombie i przyznać, że lubi dziwnych facetów. To jest ten moment.
Totalna, totalna, totalna.
Totalna.
Ludzie, jak wam powiem to... Hej, co zrobiliście z promobotami?
Promobotami?
A myślicie, że jak promowałem program, sam obskoczyłem te centra handlowe?
Jak na promoboty są raczej agresywne.
Muszą umieć się obronić. Masz pojęcie, w jaki sposób zachowuje się przeciętny fan totalnej porażki? No masz?
A może powinieneś być tu z nami i nam pomagać, zamiast sączyć sobie kawusie?
Po pierwsze, piję teraz koktajl. Po drugie, nie tym tonem do mnie. A po trzecie... Kurczę, miałem coś powiedzieć, coś bardzo ważnego. A po trzecie, Scarlett przejęła kontrolę nad wyspą i zamierza was wysadzić, jak nie dam jej miliona. Rzecz jasna, nie mam zamiaru dać jej miliona.
Co?
To co teraz zrobimy? Scarlett, proszę, nie rób żadnych...
Uwaga, robaki! Albo Chris przyniesie mi milion, albo wszystkich wyeliminuję! I to na zawsze! Macie...
4 minuty do eksplozji.
I tylko tyle.
Chris, ona nie ustąpi!
Masz rację, szefie, odleć na bezpieczną odległość. Zaraz będzie boom.
Co?
Nie możesz pozwolić nam zginąć!
Mogę. Podpisaliście papiery. 1 000 000 dolców to kupa kasy.
Wiesz, że to nie jest żaden podpis.
Cisza! Chciałem sobie zatrąbić ostatni raz. Narka, ludzie!
Aha, mam super pomysł. Szybko! Niech ktoś coś wymyśli.
I to jest ten twój pomysł?
On ma rację.
Co mamy robić? Chris nie wróci. Nie ma go, więc... No tak, zaraz do was wrócę.
Tylko u nas! Zaraz!
No, w końcu poszedłeś po rozum do głowy.
Tak, totalna, totalna zgoda!
Wiedziałam, że zmiękniesz i zdecydujesz się zapłacić.
Ja, nabrałem cię! I kto tu jest nikczemny? Pomocy!
O, całkiem nieźle, Sugar.
Autodestrukcja za 10, 9, 8, 7, 6,
Co mam zrobić?
Ctrl, Alt, Delete?
5, 4, 3, 2, 1. Autodestrukcja zatrzymana.
O,
Jeju!
Słuchajcie, zanim zginiecie, chcę wam powiedzieć, że... O, wow! Wykiwaliście Scarlett! Nieźle! Lepsze to niż śmierć, prawda?
Tak, dzięki za pomoc.
Mamy szczęście, że nad tymi robotami ciąży klątwa, bo inaczej...
Tylko nie komputer!
Palenie sektora A wyspy zainicjowane. Krioaktywacja sektora B wyspy zakończona.
Świetnie. Wiem, że normalnie wręczam pianki tym, którzy są bezpieczni, ale dzisiejsza okazja wymaga wyjątkowej ceremonii. Jesteś wyeliminowana. Jesteś wyeliminowana bardziej niż ktokolwiek wcześniej. Bardziej niż ten beatboxer. Na tej wyspie są same dziwadła.
Tak, precz z nią! To asystentka, która próbowała zająć miejsce swego pana. Tylko ja jestem prawdziwym nikczemnikiem na tej wyspie i wkrótce nią zawładnę!
Chwilowo złamam pokokardę.
<laughs> To jakaś pomyłka.
Nie, błagam! Nie chcę z nim wylecieć! Tylko nie z nim!
Mieliśmy testować teorię Wielkiego Wybuchu, ale w końcu wszystko wróciło do normy. Przekonajcie się, kto z nami zostanie, a kto wyleci z hukiem. Wróćcie na totalną porażkę na wyspie Pahkitew!
Opracowanie i udźwiękowienie wersji polskiej Studio Sonika. Reżyseria Piotr Kozłowski. Dialogi polskie Joanna Kuryłko. Dźwięki montaż Maciej Brzeziński. Kierownictwo produkcji Agnieszka Kudelska. W rolach głównych Łukasz Talik, Lidia Sadowa, Bartosz Obuchowicz, Beata Wyrąbkiewicz, Józef Pawłowski, Grzegorz Kwiecień, Agnieszka Kunikowska, Monika Pikuła, Agnieszka Feilhauer, Krzysztof Szczerbiński, Katarzyna Łaska, Tomasz Płasiak, Michał Głowacki, Miłogost Reczek i inni.